Witam serdecznie, Winnica Podzamcze. W dzisiejszym odcinku chciałbym zademonstrować odmianę selekcji Wiktora Kaługina o nazwie Podarok Bratu. Odmiana o wczesnym okresie dojrzewania, około stu dziesięciu do stu piętnastu dni. Grona stożkowe, średnio ścisłe, ważące od siedmiuset do tysiąca pięciuset gram. Jagody duże, o masie od piętnastu do dwudziestu gram. Miąższ gęsty, soczysty, o bardzo przyjemnym, harmonijnym smaku. Odmiana plenna, o dużej sile wzrostu. Mrozoodporność na poziomie minus dwudziestu trzech stopni Celsjusza. Podarok Bratu. Selekcja Wiktor Kaługin.
Zważymy sobie trzy jagody. Pierwsza piętnaście sześćdziesiąt osiem, druga waży piętnaście osiemdziesiąt i trzecia piętnaście sześćdziesiąt jeden. Trzy jagódki razem mamy czterdzieści siedem gram. Teraz zobaczmy sobie, jak to wygląda w przekroju. Przekroimy sobie jedną jagódkę. Jagoda twarda, miąższ gęsty, soczysty. W tej połówce mamy jedną niewielką pestkę i tutaj mamy też jedną pesteczkę, a nie dwie. Przekroimy ją i tutaj mamy podobnie jak tam, jedna pestka w tej połóweczce i dwie pestki tutaj. Podarok bratu.